Cześć, witajcie, witam was w moim kolejnym odcinku. Yy, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Ultimate Custom Night. To pierwsze. Yy, yy, akurat plik będzie. No, ja go skopiowałem i tam chyba będzie. A jak nie, to, to akurat nie wiem, jak y, pobrać, ale druga opcja to jest pobranie przez Aptoide. Wpiszecie tu U C N, U C N i macie tu to pierwsze. U C N Ultimate Custom Night. A tak to ja mam skopiowane i tu w pobranych mam. Tu U C N Pat V trzy i instaluję. Zrobię cięcie, bo to mi może trochę się instalować. Yy, Ultimate Custom Night już mi się włączyło. I tu nam się włącza. To nie scam, to nie scam, mówię. Widzicie? Go. Tak. To jest Ultimate Custom Night. Tu akurat dzisiaj nie zagram, bo... Nie, nie cykam się. Nie, bo ja tylko chcę y, teraz wrzucić odcinek, a widzicie, że no, tu jest tego dużo. Tych animatroników bardzo dużo. Prawie wszystkie animatroniki, a nawet wszystkie. A tak to wyjdę do menu. Yy, I to będzie już koniec odcinka, to pa.